Witam Was, kolejne wrocławskie wibracje. Tym razem znaleźliśmy się z powrotem w klubie Od Zmierzchu do Świtu. I tak jak dwa tygodnie temu spotkaliśmy się z zespołem, który akurat nagrywał sesję bębnów do swojej nowej płyty, tak tutaj spotkaliśmy kolejnego wrocławskiego muzyka, gitarzystę, niesamowitego człowieka, jeśli chodzi właśnie o szybkość paluchów na gitarze, na gry, przebiegających po gryfie. Co jeszcze mogę? Czarnego konia sceny gitarowej. No dobra, przesadziłem. Po prostu Krzysztof Błaś przed was, waszymi oczami. Niektórzy nie wiedzą z czym, z jakimi kapelami kojarzyć tą postać, ale zaraz się wszystkiego dowiemy. Pojawiłeś się znowu w ciemnych piwnicach klubu Od Zmierzchu do Świtu, żeby coś ciekawego stworzyć. Z tego, co usłyszałem, nowa płyta D V D, to znaczy inaczej, szkoła gitarowa, szkoła gry na gitarze, ale tym razem z płytą D V D.
To jest właściwie druga część gitarowych wyzwań, czyli takiej szkółki, która miała swoją premierę właściwie około trzech lat temu, ponad trzy lata temu. Jest to szkoła gry na gitarze nie tylko akustycznej, także materiał taki, który da spory zastrzyk wiedzy i umiejętności nie tylko gitarzystom, którzy chcą grać akurat na akustyku, typu fingerstyle i tym podobne, ale także dla po prostu gitarzystów jako takich, czyli elektrycznych, nawet tych, którzy grają po prostu rocka, czyli niezbędny zastrzyk wiedzy. I kręcimy tutaj oczywiście formę D V D, czyli podobnie jak trzy lata temu. Ciężko jeszcze w tej chwili powiedzieć, jak duże to będzie wydawnictwo, ponieważ ciągła ilość gości, które się, którzy się tutaj przewijają i pokazują, że tak powiem, ciągle nam zwiększa tą objętość. Jednego jestem pewien, na pewno będzie to największa, najobszerniejsza szkoła, jaka do tej chwili powstała i, i, i wydaje mi się, że to będzie taki niezbędnik każdego gitarzysty.
Z gości, którzy będą na tej płycie, słyszałem, że Mietek Jurecki się pojawi. Kto jeszcze?
Będą same wybitne postacie świata gitarowego, będzie tak jak wspomniałeś, Mietek Jurecki.
Będzie Wojtek Hoffman, będzie Kasia Maliszewska, Michał Zygmunt, Piotrek Słapa, Robert Kordylewski, Jarek Treliński, także absolutna śmietanka gitary w Polsce.
Zwykle z naszymi gośćmi zaczynamy rozmowę, jak to się zaczęło, gdzie i kiedy. Ty na swoją pierwszą gitarę musiałeś ciężko pracować gdzieś, czy po prostu gdzieś spłynęła z nieba i cię tak to zafascynowało, że zabrałeś się za to tak na maksa?
A pytanie teraz, czy pytasz o to, co, co mnie właściwie zafascynowało, czy jak nabyłem pierwszą gitarę, bo to są dwie różne rzeczy.
Gdzie, gdzie były początki, że tą gitarę już tak na stałe chwyciłeś w ręce? Czy to był gdzieś jakiś riff gitarowy, który usłyszałeś? Czy może jakieś, nie wiem, dźwięki gdzieś podwodne, które cię sprowokowały do tego, żeby wydobyć to samo ze strun?
Fajnie było, gdybym mógł opowiedzieć historyjkę pod tytułem, że jasno usłyszałem Hendrixa i się zakochałem w gitarze, natomiast no to nie wyglądało tak, było do, do, dużo bardziej prozaiczna sytuacja, czyli lata młodości, harcerstwa, gra na gitarze, i, prawda, i ten, który grał na gitarze, ogniska dokładnie, no, takim przewodniczącym, prawda, całej, <laughs> całej imprezy i to jakoś tam gdzieś tam zaczęło mnie powoli pociągać, chociaż szczerze mówiąc bardziej mnie interesowała gitara jako taka niż ta cała otoczka, ale no, gdyby nie ta otoczka, to pewnie bym nigdy na gitarę nie spojrzał, może nie miałbym tej możliwości, albo przyszłoby ona dużo, dużo później.
Ogniska.
Także takie początki dosyć prozaiczne, rzeczywiście harcerstwo, ogniska, a później to już taka typowa dociekliwość właściwie, jak to jest, że inaczej grają moi idole, których gdzieś tam słucham, oglądam, a inaczej ja gram przy ognisku, o co tutaj chodzi, przecież i to gitara, i to gitara. I to się zaczęło jakby do takie ciśnienie, że poznać, dowiedzieć się jak najwięcej, nauczyć i, prawda, grać jak ci, których oglądam w telewizji po prostu. Dużo bardziej na przykład pamiętam te kapele, z którymi e, wiązałem się na stałe i gdzieś tam zaczynaliśmy tą, tą przygodę muzyczną. Tak naprawdę to był ten okres i czas dla mnie najistotniejszy, czyli okres nauki. Były to kapele reggae, były to kapele heavy metalowe. E, tak naprawdę tam najwięcej się nauczyłem. Natomiast w tej chwili rzeczywiście no, w dużej mierze jest to granie sesyjne i, i tu jest też taka ciekawostka, że wiele kapel przy zatrudnianiu muzyka sesyjnego wręcz zastrzega sobie nieujawniania jego nazwiska po prostu na płycie, więc tak naprawdę często nagrania, które słyszymy, są po części robione przez zespoły, które znamy, natomiast w tle wiele, wiele rzeczy jest nagrywane przez bezimiennych zawodowych muzyków sesyjnych.
Kto będzie odbiorcą y, płyty szkoły gry na gitarze, którą właśnie tworzysz?
Czyli tak, przede wszystkim to jest szkoła, która teoretycznie jest rozwinięciem pierwszej części, czyli wynikałoby z niej, że aby ją zrozumieć, należałoby kupić najpierw pierwszą część, prawda, nauczyć się i później możemy sięgać po dalsze wiadomości. Natomiast celowo została tak skonstruowana, że nawet nie znając informacji z pierwszej części, możemy po nią sięgnąć i nie będziemy siedzieć jak na tureckim kazaniu, tylko rzeczywiście będzie, będą te informacje jakoś tam dla nas przydatne i zrozumiałe. W związku z czym szkoła jest skierowana na pewno do wszystkich gitarzystów, czyli gitarzystów akustycznych, elektrycznych, może mniej do klasycznych, bo to jednak jest troszkę inna dziedzina muzyki, czyli raczej tutaj dla muzyków rozrywkowych. No i tutaj właśnie taka uwaga, jeżeli ktoś jest muzykiem początkującym, z pewnością dużo, dużo się nauczy, szczególnie też dzięki uwagom zaproszonych gości, a jeżeli już ktoś gra, to jestem przekonany, że znajdzie tam takie rzeczy, o których być może nie wie, albo które, na które się po prostu nigdy nie natknął. To właściwie będzie szkoła troszkę mieszana, tak naprawdę nastawiona, przynajmniej takie było na początku założenie, na gitarę akustyczną, bo to jest jednak ten instrument, który wymaga odrębnych technik gry niż gitara elektryczna. Natomiast ten zasób wiedzy w trzech czwartych zawarty w tej szkole będzie rzeczywiście uniwersalny, także będą pojawiały się też gitary elektryczne, gitary semiakustyczne, hollow body. Także wydaje mi się, że te, ta uniwersalność sprawi po prostu, że każdy, obojętnie na jakim instrumencie gra, o ile jest to gitara sześciostrunowa bądź dwunasto, bo i o tym będzie też szkoła, znajdzie po prostu coś dla siebie.
To chyba był materiał z twojej poprzedniej szkoły, natknąłem się na niego w internecie. Yy, Rozcinałeś gitarę po to, żeby pokazać, co tam w bebechach piszczy.
Tak wygląda gitara w środku.
Czy w tym razem też będziesz coś rozcinał? Nie wiem, może nie pudło, bo to już było. Masz coś w zanadrzu takiego ciekawego?
Na pewno coś zniszczymy efektownie <laughs> i nie tylko po to, żeby był efekt, ale też po to, żeby coś pokazać w taki sposób, w jaki no, ciężko, ciężko zobaczyć. Także na pewno będzie coś, co zaskoczy widza.
A w tym rozciętym pudle co chciałeś pokazać? Jak tam te żeberka są umocowane? Skąd się dźwięk wydobywa? Co tam w tym pudle piszczy?
Właściwie wszystko to, co powiedziałeś. Natomiast ktoś, kto kupuje instrument, to widzi tylko go z zewnątrz i absolutnie nie wie, co jest w środku, a tymczasem często właśnie pewne defekty zlokalizowane w środku jakby no, powodują, że na gitarze się nie da grać, albo ona zrobi ona więcej krzywdy niż po prostu pożytku z tej gry.
Pierwsza solówa na gitarze to też gdzieś w, w tych rejonach wiekowych, tak?
Tak, natomiast pierwsze solówki, i to akurat to dosyć pamiętam, bo to była solówka Scorpionsów Wind of Change i to było z tej piosenki, także to była taka pierwsza solówka, którą próbowałem gdzieś tam zagrać ze słuchu na gitarze, później oczywiście wszelkie formy Metaliki, prawda, to było dosyć popularne w tamtych latach, prawie każda kapela garażowa grała covery, także mnie też to nie ominęło. Także tak mniej więcej, tak wyglądają początki, natomiast taki rzeczywisty przełom, no to oczywiście Joe Satriani, czyli znowu mało oryginalnie, a jednak. I wtedy zobaczyłem, że gitara to nie tylko instrument, który akompaniuje, ale także instrument, który potrafi być tym głównym instrumentem, czyli po prostu solowym, opowiadać jakieś historie. Także to był taki moment zwrotny po prostu. No, wtedy pomyślałem, że warto by się za to wziąć na poważnie.
Kto z tej przeszłości kapel, o której mówiłeś przed chwilką, z twoich kolegów, z twoich no, kolegów z kapeli po prostu, kto jeszcze do tej pory gra i ktoś może kogoś znamy, a też się ukrywa gdzieś tam?
Szczerze mówiąc, nie śledzę ich kariery, <laughs> jeżeli tak możemy to nazwać. Natomiast z ostatnich wiadomości, które jeszcze do mnie docierały, wiadomo, że w momencie, kiedy się rozjeżdżamy po Polsce, no to ten kontakt często słabnie. Na przykład zespół Świt, z którym, taki zespół reggae'owy, z którym dosyć mocno działaliśmy, lider i wokalista wówczas w tej chwili, mam nadzieję, że jeszcze gra, bo grał latami w zespole Maleo Reggae Rockers, także na Przeszkadzajkach tym razem, no, więc, więc jest to jakiś tam dal-, dalszy kierunek rozwoju jego, przynajmniej jeżeli chodzi o muzykę reggae. Natomiast szczerze mówiąc, Nie mam kontaktu z tymi ludźmi na tyle, żebym wiedział, co dalej robią. Wiem, że się gdzieś tam pojawiają, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o kapelę, o kapelę typu reggae. Można jeszcze tutaj dać inny przykład, który pamiętam. Sławek Puchała, doskonały, doskonały bębniarz, z którym graliśmy w kapeli niegdyś też metalowej Faces. W tej chwili jest też bębniarzem sesyjnym, którego możemy spotkać u Ani Dąbrowskiej, ewentualnie w zespole Perfect i w paru jeszcze innych, Stachurski. Także ta śmietanka, tak to nazwijmy, muzyczna, z którą gdzieś tam kiedyś działałem, podzieliła się na ludzi, którzy nie mają nic wspólnego z muzyką i ludzi, którzy przeszli jakby na tryb taki zawodowy pracy. No i można ich spotkać wszędzie, natomiast ciężko ich śledzić.
Dobra, wróćmy do materiału, o którym wspominaliśmy na samym początku, czyli właśnie płyta muzycy. Jest to dla Ciebie przyjemność, czy ciężka praca i przyjemność?
Pewnie się domyśla, że ciężka praca i przyjemność. No, nie da się ukryć, że radość jest z tego wielka, jeszcze większa, jak to już dobiega ku końcowi. Natomiast no, godziny zdjęć, godziny przygotowań, całe zaplecze logistyczne, to jednak jest pewna praca. No, nie da się tego zrobić w jeden dzień, ani, ani w trzy godziny. Natomiast jest to przyjemna i, i na pewno taka praca, która daje kopa po prostu.
Ci muzycy, o których mówiłeś wcześniej, też przecież muszą tutaj dotrzeć, czasami przez korki, przez jakieś inne tam uliczki wąskie, powiedzmy.
Czy opóźnienia masz w związku właśnie z tą płytą? Takie związane z wykonawcami?
Jak na razie wszystko idzie prawie planowo. Prawie to znaczy, że jeżeli nie będzie jakiejś strasznej wywrotki, to wszystko powinno zamknąć się tak, jak to przewidujemy. Także póki co wszystko jest planowo. Myślę, że w granicach końca wakacji, najpóźniej wrzesień, można się spodziewać.
Krzysztof Błaś był naszym gościem w dzisiejszym naszym programie Wrocławskie Wibracje. Dowiedzieliśmy się o tobie trochę, na pewno trochę. Jak znam życie, to przebywając dłużej z człowiekiem, którego chcesz poznać, wtedy dopiero się dowiadujesz różnych szczegółów, no i po prostu się jakaś tam więź nawiązuje. Szkoda, bardzo żałuję, że nie mamy aż tyle czasu, żeby cię bliżej poznać, no ale mam nadzieję, że dzięki muzykom, z którymi będziesz grał i którzy pojawią się na tej płycie D V D, to i ja, i gitarzyści, którzy będą chcieli coś tam się dowiedzieć i coś dla siebie uszczknąć z tej szkoły, no, będą dzięki temu bliżej ciebie. Ja ci dziękuję bardzo.
Również bardzo dziękuję.
Fajnie, się, że się spotkaliśmy i mam nadzieję, że jeszcze na koniec nam coś tutaj zagrasz.
Ja pragnę tylko jeszcze wszystkich zaprosić na moją stronę w w krzysztof blas kropka com oraz zapraszam także do posłuchania mojej najnowszej płyty Dreams, która już od jakiegoś czasu gości w Empikach, w Mediamarktach na cenie, na terenie całego kraju. Także zapraszam serdecznie. Płyta jest dosyć oryginalna, jeżeli chodzi o zawartość brzmieniową. Jest to troszkę coś innego niż to, co gram z moim trio autorskim, więc twoje pytanie właściwie nie wiem, jak na nie odpowiedzieć. Jest tam troszkę jazzu, jest tam troszkę rocka, jest troszkę muzyki orientalnej. Na pewno nie jest to muzyka stricte gitarowa, czyli jest tam wiele instrumentów etnicznych, wiele instrumentów akustycznych. Czasami brzmi to troszkę jak muzyka filmowa. Co ciekawe, większość ścieżek została zarejestrowana za pomocą gitary MIDI, czyli na gitarze gramy sobie różnymi barwami, które nam umożliwiają na przykład uzyskanie dźwięku fortepianu, stringów czy, czy jakichś innych instrumentów etnicznych. Natomiast co ważne, wszystkie ślady były rejestrowane na żywo, czyli żadnego, żadnego programowania, żadnych maszyn. Absolutnie każda ścieżka była po prostu wynikiem żywego zagrania, także później przy zgrywce mieliśmy ponad dwieście śladów w każdym utworze, więc była naprawdę masakra, ale efekt myślę też był ciekawy. No i oczywiście żywi muzycy, czyli na perkusji Grzegorz Sulikowski, z którym współpracujemy tutaj cały czas w moim trio, Kamil Skwara na basie, z którym też gramy, dodatkowo na gitarze basowej także Andrzej Stargaczyński, Łukasz Bryła na Hammondzie i na pianie i Piotrek Florczyk na kontrabasie. Także skład naprawdę świetny. Wydaje mi się, że rezultat dźwiękowy i kompozycyjny też dzięki właśnie tym osobom jest dosyć oryginalny.
No ale ten materiał będzie można posłuchać tylko z płyty, czy też planujecie coś na żywo? Zbliżają się wielkimi krokami jednak wakacje, dużo plenerowych koncertów. Czy jesteście taką kapelą, która jest w stanie zagrać właśnie w plenerze i wtedy pokazać, na co was stać?
Tak na co dzień, jak wspomniałem, gramy w takim trio.
Instrumentalnym i w tym trio tak naprawdę koncertujemy. Właściwie pracujemy nad płytą, która powinna na początku przyszłego roku też się ukazać. Natomiast w tym trio no, właściwie nie jesteśmy w stanie oddać tego klimatu, który jest na płycie. No, to by wymagało jednak rozszerzenia składu. Natomiast są takie plany i, i kto wie, być może w najbliższym czasie coś z tego wyjdzie.
Czyli płyta w garści, słuchać głośno w zamkniętych pomieszczeniach.
Jak najbardziej, na spokojnie i czerpać ile się da.